Bogusław Linda, jedna z największych gwiazd polskiego kina, od lat cieszy się stabilizacją w życiu prywatnym dzięki swojej drugiej żonie, Lidii Popel, którą poznał w dwutysięcznym roku. Ich związek, trwający niemal ćwierć wieku, zaowocował narodzinami córki Aleksandry, która również podąża ścieżką aktorską, występując w takich produkcjach jak Psy trzy. W imię zasad czy Totem. Jednak przed tym szczęśliwym okresem w życiu Lindy, aktor był już żonaty z inną kobietą, również o imieniu Lidia. Z tego małżeństwa przyszli na świat bliźniacy, Michał i Mikołaj, urodzeni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Choć obecnie mają czterdzieści pięć lat, nie działają w branży filmowej ani nie eksponują swojego życia w mediach społecznościowych, co jest świadomą decyzją o ochronie prywatności. O życiu Michała i Mikołaja nie wiadomo wiele, ale Bogusław Linda w jednym z rzadkich wywiadów dla Faktu uchylił rąbka tajemnicy na temat ich zawodowej działalności. Zdradził, że bliźniacy są specjalnymi policjantami, co niesie za sobą pewne obowiązki, w tym konieczność ukrywania swoich twarzy. Taka praca wiąże się z wysokimi wymaganiami i nie pozwala na szeroko rozumianą rozpoznawalność, którą zazwyczaj kojarzymy z osobami publicznymi. Aleksandra Linda, choć dorastała w cieniu sławy swojego ojca, Bogusława Lindy, starannie wypracowała własną ścieżkę i tożsamość. W rozmowie z Plejadą podkreśliła, że stara się dojść do sukcesu samodzielnie, dbając o to, aby być postrzeganą jako niezależna od osiągnięć swojego taty. Jestem innym człowiekiem. Mam inny pomysł na życie, inne rzeczy mnie kształtowały i inaczej patrzę na świat. Jeżeli sami nie chcemy być porównywani z innymi ludźmi, to dlaczego mamy ich porównywać ze sobą? Każdy jest czyjąś córką lub czyimś synem, mówiła w wywiadzie. Ta wypowiedź Aleksandry pokazuje, jak bardzo ceni sobie autonomię i oryginalność w podejściu do życia oraz kariery. Mimo że jest bardziej otwarta na publiczne wystąpienia niż jej bracia, którzy preferują życie poza blaskiem fleszy, Aleksandra ma jasno określone granice, jeśli chodzi o swoją prywatność. W wywiadzie dla Plejady wyraziła swoją niechęć do fotoreporterów, którzy próbują naruszać jej życie prywatne. Uwierz mi, że ja nie chcę wywoływać zamieszania w mediach. Po prostu wymykam się regułom i schematom, a to wywołuje w ludziach dyskomfort, ponieważ są przyzwyczajeni do czegoś innego, wyjaśniła. Aleksandra opisuje siebie jako skromną i roześmianą osobę, która ceni sobie możliwość bycia prawdziwą i autentyczną w relacjach z innymi. Podkreśliła, że jej celem jest stworzenie atmosfery, w której jej towarzystwo jest doceniane i akceptowane. Co więcej, Aleksandra przyznała, że unika czytania komunikatów na swój temat w internecie.
Od dziesięciu lat ani razu nie sprawdziłam, co pisze się w internecie na mój temat. I nie zamierzam tego zmieniać. Nie mam takiej potrzeby. Nie chcę się ani stresować, ani wpuszczać negatywnej energii do mojego życia, wyznała. To świadczy o jej świadomym podejściu do zarządzania własnym samopoczuciem i zdrowiem psychicznym w świecie, gdzie dominuje ciągła obecność online i natłok informacji. Z tych wypowiedzi jasno wynika, że Aleksandra, podobnie jak inni członkowie rodziny Lindy, ceni sobie życie poza cyfrowym zgiełkiem, co może być kluczem do ich wewnętrznego spokoju i stabilności emocjonalnej.